Finlandia rzadko pojawia się w wiadomościach dotyczących pomocy Ukrainie. Kraj ten miał swoje własne problemy z Rosją, co jest zrozumiałe, gdy zdasz sobie sprawę, że Finlandia ma drugą co do długości granicę europejską z Rosją, pierwszą jest sama Ukraina. Wygląda na to, że Finlandia w końcu zdecydowała się bezpośrednio pomóc Ukrainie w zakończeniu wojny. Jak? Spróbujmy to zgłębić. Po pierwsze, musisz zrozumieć, dlaczego konflikt między Ukrainą a Rosją trwa tak długo. Wojna na Ukrainie, mimo stosunkowo krótkiego trwania, jest jednym z najbardziej śmiercionośnych konfliktów dwudziestego pierwszego wieku. Obie strony konfliktu korzystają z mieszanki starych i nowych technologii. Mimo początkowej przewagi technologicznej Rosji, Ukraina z pomocą NATO dokonała cudów, aby nadrobić zaległości, a czasem nawet przewyższyć przeciwnika. Przez całą wojnę można jednak zauważyć pewną dość nietypową konsekwencję w zakresie broni przekazywanej Ukrainie przez zachodnich sojuszników. Według Instytutu Gospodarki Światowej Kiel NATO zobowiązało się przekazać minimum trzysta miliardów dolarów wsparcia. Według niektórych źródeł kwota pomocy przekroczyła już trzysta osiemdziesiąt miliardów dolarów, zbliżając się do czterystu miliardów. Liczba ta obejmuje zarówno pomoc dwustronną, jak i jednostronną od rządów różnych państw członkowskich NATO i obejmuje bezpośrednią pomoc wojskową w postaci broni, pojazdów i technologii. Ale co najważniejsze, większość krajów. Aby zapewnić pomoc, kraje przeszukały swoje zapasy sprzętu, który miał wkrótce stać się przestarzały i przekazały nadmiarowe zapasy Ukrainie. Te zapasy i tak miały zostać wycofane z użytku. Czołgi przekazane Ukrainie M jeden A jeden i M jeden A dwa są do pewnego stopnia porównywalne z najlepszymi wersjami, które Stany Zjednoczone zachowuje wyłącznie dla swoich sił zbrojnych. Osiągnięto to przez wyjęcie około trzy tysiące pięćset starych czołgów z magazynów i wyposażenie ich w nowe części. Efekt? Frankensteinowski M jeden A jeden Abrams, stworzony specjalnie na eksport na Ukrainę. W tym szaleństwie jest metoda. Przekazanie nowych czołgów wymagałoby ich zamówienia i zbudowania od podstaw, a armia amerykańska nie chce rezygnować z aktywnych jednostek. Ta sama zasada odnosi się do samolotów, które Ukraina otrzymała w ostatnim roku. Prezydent Zełenski stanowczo stwierdził, że Ukraina potrzebuje ponad sto myśliwców F szesnaście, by móc obronić się przed przeważającymi siłami powietrznymi Rosji. A na początku stycznia kilka europejskich krajów NATO wycofało swoje F szesnaście i wysłało je na Ukrainę. Przekazano je tylko dlatego, że w krajach donatorach zastępowano je F trzydzieści pięć. F szesnaście nie są już tak nowoczesne, ponieważ samoloty przekazane Ukrainie wymagały modyfikacji, aby pomieścić nowe systemy obserwacyjne i broń dostarczoną przez NATO. To prowadzi nas z powrotem do pytania, jak kraje nordyckie zamierzają działać inaczej. W dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku Finlandia ogłosiła zmianę kierunku.
Najnowsza runda pomocy wojskowej z Finlandii dla Ukrainy, dwudziesty piąty raz, kiedy Finlandia wysyłała broń lub sprzęt na Ukrainę, obejmowałaby zaawansowane prototypy broni zamiast istniejących projektów. Wiadomość przyszła bezpośrednio od szefa uzbrojenia fińskich sił obronnych Mikko Heiskanen. Według Heiskanen Finlandia wyśle na Ukrainę ściśle tajne projekty do testów w warunkach bojowych. Fińskie siły obronne twierdzą, że doświadczenie zdobyte na polach bitew na Ukrainie pomoże kształtować najnowszy sprzęt fiński. Z kolei powinno to zwiększyć popyt na te bronie ze strony innych krajów, co zwiększa szanse Finlandii na stanie się znaczącym dostawcą uzbrojenia dla NATO i poza nim. Ze względu na tajność projektów nie wiemy, co ani w jakich ilościach jest wysyłane do ukraińskich sił zbrojnych. Raport Heiskanena wspomina, że najnowsza partia darowizn posłuży interesom ukraińskiego i fińskiego wojska. Po pierwsze, Finlandia prawdopodobnie wyczerpała już swoje zapasy zapasowego lub przestarzałego sprzętu, który mogła swobodnie wysłać na Ukrainę. To jednak może nie być takie złe. Sugeruje to, że fińskie wojsko używa głównie nowoczesnej broni, uważając ją za wystarczającą do odparcia ewentualnej rosyjskiej agresji. Drugim powodem, dla którego Finlandia prawdopodobnie nie wysyła swojej broni, jest brak znajomości tego arsenału przez Ukrainę. Ukraińska sieć badawcza New Geopolitics sugeruje, że Ukraina przyjęłaby chętnie każde uzbrojenie i systemy z czasów Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, ale musiała staranniej dobierać odpowiedniki z NATO. Ukraińska armia zorganizowana i wyposażona była według starych projektów radzieckich, więc żołnierze szkoleni byli do ich obsługi. Nie można tego samego powiedzieć o współczesnych systemach zachodnich, przynajmniej na razie. Darowizna zachodniej broni wiąże się z koniecznością przeszkolenia ukraińskich żołnierzy do jej obsługi, co wymaga czasu. Kosztowałoby ich to zbyt wiele czasu i inicjatywy w wojnie, zwłaszcza przy pełnym zaangażowaniu w próbę odparcia głównego ataku Rosji. Po trzecie, musimy wrócić do pierwszej części raportu szefa obrony Finlandii. Finlandia nie wysyła starych sprzętów ani istniejącego wyposażenia. Wysyła prototypy przyszłych broni. Wojna na Ukrainie daje krajom zachodnim rzadką szansę na przetestowanie swoich broni na względnie równym polu walki. Podczas wojny z terroryzmem wiele krajów NATO wysyłało wojska i sprzęt na Bliski Wschód. Jednak mieli znaczną przewagę technologiczną nad Irakiem i Afganistanem, gdzie talibowie i powstańcy głównie używali niezmodyfikowanych systemów z czasów Związku Radzieckiego. Stany Zjednoczone miały prawie całkowitą dominację w powietrzu nad tymi krajami, zwłaszcza nad Afganistanem, który praktycznie nie posiadał obrony przeciwlotniczej. Na Ukrainie sytuacja jest bardzo inna. Rosja jest uznawana za posiadacza jednych z najnowocześniejszych systemów wojskowych na świecie, zwłaszcza w dziedzinie obrony przeciwlotniczej i artylerii dalekiego zasięgu. Rosyjskie działa samobieżne osiągają prawie dwukrotnie większą szybkostrzelność niż współczesne odpowiedniki zachodnie. Mimo niższej skuteczności i siły ognia, Rosja może to nadrobić przewagą liczebną.
Szacuje się, że roczna produkcja pocisków artyleryjskich w Rosji może przekraczać trzy miliony sztuk. Z drugiej strony NATO mogłoby zebrać nieco ponad milion pocisków dla Ukrainy w ciągu roku, polegając na nowej produkcji i pozyskiwaniu z krajów globalnego południa. Wysłanie większej ilości oznaczałoby, że Zachód musiałby sięgnąć do swoich zapasów, których uzupełnienie mogłoby zająć lata. Podobny poziom technologiczny Rosji i Ukrainy w niektórych dziedzinach sprawia, że ukraińskie pola bitew są cenne dla zachodnich analityków. Porównanie teorii z rzeczywistością jest kluczowe, by pokazać skuteczność zachodnich broni we współczesnej wojnie. Ale co jeszcze ważniejsze, może to zwrócić uwagę na technologię lub sprzęt, który jest mniej użyteczny niż sugerują jego koszt i inwestycja. Dobrym przykładem jest powszechność wojny dronów. Rosja i Ukraina opracowały równoległe systemy wykorzystujące małe komercyjne drony, pierwotnie przeznaczone do filmowania lub rolnictwa jako podstawę dronów wojskowych. Drony, początkowo przeznaczone do profesjonalnej fotografii, okazały się kluczowe w dostarczaniu wojskowym oficerom taniego oka w niebie, kosztującego mniej niż tysiąc dolarów za sztukę, cena praktycznie nie do pomyślenia w amerykańskim przemyśle zbrojeniowym. Drony rolnicze zostały przekształcone przez Ukrainę w tak zwanego drona wampira lub Baba Jaga. Zamiast nawozów te drony teraz przewożą pociski moździerzowe i miny, zrzucane bezpośrednio na wrogie umocnienia i piechotę. Drony dodają nowy wymiar współczesnym strategiom wojennym, umożliwiając monitorowanie i reakcję w czasie rzeczywistym. W rezultacie holowane systemy artyleryjskie, takie jak postsowieckie haubice, wykorzystywane przez obie strony, są przydatne jedynie w dużych ilościach. Haubice muszą być rozmieszczone, oddać strzał, a potem rozebrane przed przemieszczeniem. Ten proces zajmuje czas, podczas którego są praktycznie bezbronnymi celami, jeśli wróg użyje dronów do namierzenia ich pozycji. Nowoczesne drony z doskonałą widocznością w nocy i detekcją podczerwieni znacznie ograniczają możliwości ukrycia broni stacjonarnych. Aby pozostać istotnymi w przyszłej wojnie, dla tych broni istnieją dwie możliwe ścieżki postępu. Będą wymagać zaawansowanego kamuflażu lub taktyki uderz i uciekaj. Wygląda na to, że Szwedzi wzięli odpowiedzialność za pionierskie systemy A C A M O Barracuda rozwijane na Ukrainie. Systemy H I M A R świetnie obrazują ten drugi przypadek. Samobieżna wyrzutnia przeciwlotnicza może rozpocząć przemieszczanie się w kilka minut od odpalenia salwy. Ze względu na krótki czas lotu pocisków H I M A R wynoszący zaledwie dziewięćdziesiąt sekund, Rosja nie jest w stanie skutecznie zareagować na atak i namierzyć wyrzutni. Biorąc pod uwagę wszystkie ulepszenia, jaki jest wkład Finlandii w tę kwestię? Jak wspomniano, oficjalne media i Ministerstwo Obrony są małomówni. Projekty są prawdopodobnie wciąż w fazie prototypowej, więc na więcej ogłoszeń będziemy musieli poczekać lata, prawdopodobnie do zakończenia wojny na Ukrainie. Patria jest największym producentem broni w Finlandii na rynku krajowym. To kontraktor obronny, którego większość udziałów należy do rządu fińskiego, a pozostałe czterdzieści dziewięć przecinek dziewięć procent do norweskiej grupy obronnej Kongsberg Defence and Aerospace. Patria jest za to odpowiedzialna. Za dostarczanie kilku współczesnych systemów do sektorów obrony narodowej w Finlandii i za granicą.
Niektóre z tych systemów widziano nawet na ukraińskich polach bitew. Pierwszym przykładem jest Patriot A M V, czyli opancerzony pojazd modułowy, ośmiokołowy pojazd wielozadaniowy. Kluczowy postęp w projektach Patriot polega na jego zdolności do inkorporacji różnych systemów broni i technologii. W zależności od konfiguracji A M V może służyć jako opancerzony transporter piechoty, pojazd wsparcia piechoty lub medycznego. W tym celu istnieje kilka wariantów konkretnego podwozia, które może wykorzystać A M V. Modele o wysokim dachu są używane do dowodzenia i transportu, natomiast modele o ciężkim uzbrojeniu są używane do montowania systemów broni. A M V ma też lepsze opancerzenie, stworzone by wytrzymać większość popularnych min przeciwpancernych, jak powszechne T M sześćdziesiąt dwa używane przez Ukrainę i Rosję w trakcie całej wojny. Patria wyeksportowała do Polski zmodyfikowane projekty A M V o zmniejszonym opancerzeniu, ale z możliwościami operacji amfibijnych. Jednym z możliwych kierunków ulepszenia tego systemu A M V wynika z wcześniej wspomnianych niepowodzeń artylerii holowanej. Patria produkuje holowaną haubicę sto pięćdziesiąt pięć milimetrów z szybkostrzelnością sześć strzałów na minutę, z możliwością samodzielnego przemieszczania się na krótkie dystanse dzięki zintegrowanemu silnikowi diesla i platformie kołowej. Patria wcześniej eksperymentowała z montażem haubicy na podwoziu radzieckiego czołgu T pięćdziesiąt pięć. Jednak wynikowa broń napotkała trudności z obniżoną precyzją po ponownym rozmieszczeniu i nieregularnym zachowaniem lufy podczas strzałów na dłuższy dystans. Finlandia, choć według oficjalnych raportów nie wysłała do Ukrainy haubic kal. sto pięćdziesiąt pięć milimetrów produkcji Patrii, to przekazała część swojej artylerii przeciwpancernej. Należą do nich radzieckie haubice dwa A trzy sześć Giakint B Kal sto pięćdziesiąt dwa milimetrów i M czterdzieści sześć Kal sto trzydzieści milimetrów. Ukraina mogłaby łatwo wykorzystać oba radzieckie projekty dzięki własnym możliwościom produkcji artylerii. To może być fiński sposób pozbywania się przestarzałych zapasów. To sugeruje, że kraj wysłał również pozostałe zapasy amunicji do tych broni, gdyż jego nowsze działa kalibru sto pięćdziesiąt milimetrów i metę mogą stale korzystać z amunicji wykonanej praktycznie do każdego innego projektu opartego na NATO. Dodatkowo fińska agencja informacyjna Yle poinformowała w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że Patria rozważała stworzenie nowych A M V na Ukrainie, korzystając z ukraińskich zasobów produkcyjnych na licencji Patrii. To sugeruje, że A M V sprawdziły się na Ukrainie do tej pory, prawdopodobnie dzięki ich modułowym projektom i możliwości przyszłych modyfikacji. Był to jeden z kluczowych sposobów, w jaki Ukraina utrzymywała przewagę nad Rosją podczas wojny. Dlatego możliwe, że Finlandia rozważa możliwość wykorzystania podwozia Patriot A M V jako podstawy dla krajowych samobieżnych haubic artyleryjskich opartych na artylerii Patriot. Wynik prawdopodobnie będzie mocno zainspirowany francuską haubicą artyleryjską Cezar na ciężarówce. Cezar również używa haubicy kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, ale cały system bazuje na ciężarówce o konfiguracji sześć iks sześć.
Modyfikacje Patriota mogą obejmować solidny system opancerzenia A M V lub dodatkową niezawodność i zdolność ładunkową podwozia osiem na osiem. Postęp ten potwierdzają Caesary, przewyższające amerykańską gąsienicową tysiąc sto dziewięć A sześć Paladin i brytyjską holowaną tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem, obie z działami sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Podczas gdy około jednej trzeciej podarowanej Ukrainie artylerii gąsienicowej zostało utraconych podczas ofensywy rosyjskiej, do tej pory zniszczono tylko jedną dziesiątą podarowanych Cezarów. Sugeruje to, że mobilność działa na podwoziu kołowym znacznie zwiększa jego przeżywalność, podkreślając potrzebę taktyki uderzaj i uciekaj dla systemów średniego i dalekiego zasięgu. Patriot przekazał Ukrainie również opancerzony transporter piechoty Pacey. W przeciwieństwie do A M V Pacey to sześciokołowy, lekko opancerzony pojazd w pełni amfibii. Według raportu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku co najmniej dwadzieścia modeli Pacey wysłano na Ukrainę do końca tego roku. Podobnie jak w przypadku A M V, Pacey I G sto osiemdziesiąt i I G sto osiemdziesiąt pięć nie mają rodzimych systemów uzbrojenia. Jednak pojazd ma obrotową podstawę wieżyczki, która akceptuje działko automatyczne lub karabin maszynowy, aby przekształcić go w pojazd wsparcia piechoty. Jednak brakuje wielu raportów o wydajności pojazdu na Ukrainie. Modernizacje Patriot do modelu Pacey kończą się serią X A dwieście, wyposażoną w cięższy pancerz. Pojazd stracił pełną operacyjność w wodzie, umożliwiając tylko brodzenie do głębokości pięciu stóp. X A dwieście dwa jest głównie używany jako pojazd komunikacyjny i dowodzenia i jest obecnie wykorzystywany zarówno przez fińskie, jak i szwedzkie siły zbrojne. Raport z lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wskazuje, że Patriot modernizował szwedzkie pojazdy, aby przedłużyć ich przewidywany okres użytkowania o kilka dekad. Modernizacje trwały do dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Patriot może wykorzystać doświadczenia z użytkowania X A jeden osiem pięć na Ukrainie do poprawy istniejących X A dwieście dwa. Patriot niedawno ogłosił ulepszony mobilny system silnikowy o średnicy sto dwadzieścia milimetrów o nazwie T R E M O S. Projekt T R E M O S łączy tradycyjne ciężkie uzbrojenie moździerzowe z modułowym systemem podwozia, podobnym do stosowanego w A M V montowanym na wojskowym pojeździe. System T R E M O S jest podobno kompatybilny z pojazdami cztery iks cztery, sześć iks sześć, osiem iks osiem, a nawet gąsienicowymi dzięki ulepszonej redukcji odrzutu, co ma poprawić stabilność i zmniejszyć zużycie. T R E M O S charakteryzuje się taktyką uderz i uciekaj. Pojazd może otworzyć ogień po minucie przygotowania, a po wystrzeleniu ostatniego pocisku moździerzowego natychmiast opuszcza miejsce. Możliwe, że zainspirowało go ulepszanie istniejących systemów i jest to w pewnym sensie uznanie, że ten typ technologii okazał się najbardziej przydatny w wojnie na Ukrainie. Dlaczego futurystyczny pojazd ma znaczenie, skoro problem Ukrainy jest aktualny? Tremors ma wejść do produkcji na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Ponieważ zakończenie wojny wkrótce jest mało prawdopodobne, Finlandia może rozpocząć produkcję systemu wyłącznie w celu natychmiastowego wysłania go na Ukrainę. To może nie być czysta spekulacja.
W raporcie z czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku fińskie Ministerstwo Obrony sugerowało, że wysyła już prototypy na Ukrainę. Mogą to być prekursory lub prototypy T R E M O S. T R E M O S może także przeprowadzić pierwsze testy polowe na Ukrainie, co da Patriotowi cenne doświadczenie odnośnie funkcjonalności systemu i wskaźników powodzenia. Pamiętaj, że Rosja ma jedne z najsolidniejszych systemów obronnych na świecie i jest bezpośrednim sąsiadem Finlandii. W hipotetycznym scenariuszu, w którym Rosja atakuje dowolne państwo NATO, Finlandia nie miałaby innego wyboru, jak tylko dołączyć do konfliktu. Ponadto Heiskanen wspomniał, że część zdolności produkcyjnych zarezerwowanych dla krajowej produkcji broni mogłaby być wykorzystana do tworzenia więcej broni dla Ukrainy. Heiskanen zaznaczył, że wymagałoby to woli politycznej i finansowania od fińskiego rządu, głównego właściciela Patriot Defense Group. Proces zamyka się pełnym kręgiem. Fiński rząd kontroluje producenta broni oraz środki do wysyłania kolejnych dostaw na Ukrainę. Zważywszy na znaczne pogorszenie stosunków Finlandii z Rosją w ostatnich latach, jej rząd może być na tyle śmiały, by podjąć bardziej agresywne i publiczne działania. Po inwazji Rosji na Ukrainę w lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja wydawała się próbować osłabić fiński rząd i gospodarkę. Według raportu British Broadcasting Corporation z listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku fińscy urzędnicy twierdzili, że Rosja próbuje przeciążyć granicę fińsko-rosyjską, wysyłając nielegalnych migrantów z Syrii, Iraku i Jemenu z południa Rosji do Skandynawii. W odpowiedzi w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku Finlandia zamknęła większość przejść granicznych z Rosją i uchwaliła prawo blokujące ubieganie się o azyl osobom przybywającym z Rosji. Prawo sprzeczne z wcześniejszymi zobowiązaniami Finlandii wobec międzynarodowych wysiłków na rzecz praw człowieka jest jednym z bardziej publicznych sposobów odpowiedzi Finlandii na postrzegane próby podważenia jej przez Rosję. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku Rosja pogorszyła relacje z Finlandią, odmawiając odnowienia umowy granicznej obowiązującej od dwa tysiące dwunastego roku roku. Taktyka hybrydowej wojny Rosji w Finlandii to odpowiedź na przystąpienie Finlandii do NATO w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku, które z kolei jest reakcją na aneksję Krymu przez Rosję w dwa tysiące czternastego roku roku i pełną inwazję na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku. Finlandia, pamiętając o własnej historii wojen z Rosją w dwudziestym wieku, obawia się swojego agresywnego sąsiada, co jest zrozumiałe. Finlandia może teraz mieć szansę na zwiększenie wsparcia dla Ukrainy. Z inwazją na rosyjski region Kursk w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ukraina ponownie przekroczyła jedną z tak zwanych czerwonych linii atomowych Rosji bez reakcji. Pamiętasz o F szesnaście, o których rozmawialiśmy na początku filmu? Dostarczenie zostało częściowo opóźnione z powodu gróźb Putina, że rozmieszczenie ich na Ukrainie może skłonić Rosję do użycia broni jądrowej przeciwko członkom NATO je dostarczającym. Rosja zagroziła, że dostarczenie Ukrainie broni umożliwiającej uderzenie na jej terytorium będzie traktowane podobnie. Następnie doszło do inwazji na Kursk, a reakcja Rosji była opóźniona. Ukraina przeprowadziła już duże ataki dronów na Moskwę, powodując jednak minimalne szkody. Finlandia i Szwecja rozpoczęły wysyłkę części swojego nowoczesnego sprzętu na Ukrainę.
Jeśli Finlandia uzna, że pora, by Rosja wycofała się z Ukrainy, kolejne kroki będą oczywiste. Zwiększ krajową produkcję nowoczesnego uzbrojenia dla ukraińskiej armii. Czy to się wydarzy? Aktualne testy prototypów na Ukrainie sugerują, że jest to możliwe. Teraz to zależy od Finlandii i NATO, aby znaleźć sposoby zmuszenia Rosji do poddania się. Ale co ty myślisz? Jak daleko Finlandia jest skłonna pójść przeciwko Rosji? I jakie inne bronie Finowie mogą wysłać na Ukrainę? Napisz komentarz i dzięki za oglądanie. Teraz sprawdź Białoruś ma dość Rosji, wynoś się lub kliknij w to inne wideo.